Teraz naturalnie nie zaliczyło filmu, bo nie wiem dlaczego. Pokazało, że ja, ja tylko go minutę nagrywam, a ja go nagrywałem siedemnaście minut. Ale to był generalnie odcinek, od, że z Bedwarsy nagrywam. Tylko nie wiem, co jest. No, niestety muszę, zapomniałem, ale muszę zrobić. Ale teraz już mi się trochę udało. Zagramy standardowo jedną rundę. No ale niestety to się nie popisałem, no ale ja musiałem, bo kiedyś w to grałem, że mnie oszukało. No ale od razu gramy gierkę i co? O nie! Co to? Chyba źle kliknąłem. No, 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 źle. Już wrócę, już wróciłem powrót do lobby. No sorry widzowie, ale tak patrzę, muszę się patrzeć, czy nagrywa w ogóle się, bo przed chwilą właśnie tak się stało, jak wam mówiłem. Dobra. Dobra, dobra, zabieramy to. Do tego dziada idziemy. No, to jest podróbka Bedwarsów. Ona się nazywa Bed Wars. Tak się pisze. O, darmowy spin. Dobra. Dobra. To ściana jest... Ja uwielbiam tryhardować się blokami, bo to jest zarąbiste. No ale z taką ścianą to nikt nie zrobi, mogę zobaczyć. Łóżka nie ma. Nikt nie widzi, nikt nie przyjdzie. Chyba to tak nie działa. Jakby działało, to już by każdy tak, tak zrobił. Oczywiście bloki muszą być, więc czekamy na bloczki. Ze sto zrobimy. Drabinki są też ważne. Ze sto zrobimy sobie tych drabinek. I jeszcze jeden. I jeszcze dwie te drabinki. Dobra, idziemy. Drabinki też są ważne, jakbym spadał i nie... A w ogóle ja mogę sobie mieczek kupić. I ja nawet tak się kupiło, że mi chodzi. Dobra, ja. Dobra, tryharduję. Bateryjka. To to nie jest dla mnie tryhard. Czyli Jest! Tak to bym nie walnął. Dobra. Teraz się trochę pobawiłem. Nie chciał się bawić. Dobra, mamy. Mam już bloków. Nie starczy zaraz. No, no patrzcie, ile ja ma H P. No. Dobra, nie. I co jest? Dobra, nawet wełny nie potrzebuję.
Ale ten trik z drabinką. Widzowie, sorry, że byłem tak, ale ten trik z drabinką, to widzieliście, no, no, ja zły był, ale ja cały czas byłem. Ten trik z drabinką to mi się strasznie spodobał. Ostatnio go testuję w takich sytuacjach. Bo to jest taki trochę hardy, można powiedzieć. Dobra, mamy. Widzieliście dobrze, że kupiłem drabinki, bo inaczej bym tak nie szedł. Bloki są też ważne. Smoka ktoś odblokował. Dobra. Kiedyś myślałem, że normalnie sobie jak w tych butach mogę tak chodzić, wiecie. Tak. No przecież nie, no co to był za miecz? Tak jak widzieliście, idziemy właśnie tam, gdzie byliśmy. dziesięć lecimy. No kurde, a nie. Ja tak nie mam. W sumie jak, jakbym zrobił takiego małego tryharda. Nie no, ale zwa, chociaż szesnaście na, na wszelki wypadek kupić.
Dobra. Sorry, ale mi się wiecznie tak spina. Kurczę. Niebieskim piękne łóżko złamane. Wiecie, jaki to jest stres? Ale jak tak lecicie sobie. No, normalnie ja. Myślałem, że ja na serio. Nie wiem, ja myślałem. Szkoda, szkoda, że jestem tak cicho. No dobra, nieważne. No ale to jest taki stres, jak tak lecicie. No serio, że może się coś nie uda. Byliście tak blisko. O, już to powybijali. Ja chyba jednego nawet zabiłem. Niebiescy. Głowę normalnie. Dobra, tego zabiję. Dobra, zabiję. I co, to się robimy taki sam pomysł, taki sam zielony? Ja. Czerwoni. Zabili mnie. Miecz złoty i super. Na czerwonych bym poleciał. Nie wiem, czy mi wystarczy wełny. Próbuję. Nie no, akcja musi być. Ej, widzowie, teraz nie wiem, czy się bronić, czy ryzykować i rozwalić im łóżko. Ale muszę koniecznie zwiewać. Jakim razem te, te łóżko rozwalił. Dobra, drabinka.
Albo nie blok. Blok. Dobra, będzie niektórzy. Dobra. Wystarczy bloków. Postaram się wejść do wieży. To, to Lipton nikt nie zauważył. Jest! Widzowie! Rozwaliłem to łóżko, bo mnie niestety nie zabili. Sorry, ale niestety gwiazdka mi spadła. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Trochę byłem cicho, więc sorry, ale no co panu. Fajnie było, ale się skończyło.